Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku z Mass Effecta, w którym zabierzemy się za zadanie Cerberus. Bardzo mi polecaliście tego questa, abym go wykonał. No i jestem strasznie ciekaw, o czym on będzie w takim razie, tym bardziej, że ja do tej pory jeszcze nigdy go nie przechodziłem, nawet jak kiedyś grałem trochę w Mass Effecta. Admirał Kahoku przekazał ci koordynaty dotyczące placówki badawczej działającej pod auspicjami grupy Cerberus. Musisz przeprowadzić dochodzenie na planecie Bintu, by dowiedzieć się, dlaczego Cerberus wysyła monstra do trawersu attykańskiego. Udaj się do systemu Yangtze w gromadzie Voyager i zbadaj działalność Cerberusa na Bintu. I przypominam, że jest to dalszy ciąg tego zadania z zaginionymi Marines, których odnaleźliśmy na jednej planecie obok Miażdży Paszczy, więc wątek będzie pewnie kontynuowany.
Nadchodzi wiadomość. Łączę.
Dziękuję za szybką reakcję, komandorze. Przewodniczący Burns był pod wrażeniem. Doceniamy, że to, co zrobiliście, nie należało do waszych obowiązków, komandorze. Piąta flota bez odbioru.
No proszę, a tutaj mieliśmy jeszcze takie nawiązanie do ostatniego zadania z poprzedniego odcinka. No bo byliśmy tutaj na MSV Ontario, żeby właśnie odbić Burnsa i to nam się udało. Więc tutaj w systemie Farinata wszystko już zrobiłem. Jest jeszcze Anteusz, to też już tam byłem i oprócz tego został jeszcze Dis, ale tym zajmę się kiedy indziej. Póki co odnajdźmy tą gromadę Voyager. To będzie to. To było Yangtze, tak? Oprócz tego jest jeszcze Amazon. I to chyba tyle. Oczywiście nie zawsze są od razu dostępne wszystkie systemy, bo w niektórych gromadach dopiero z czasem się odblokują jakieś dodatkowe systemy, na przykład jak otrzymujemy jakieś zadania. Więc też jest możliwe, że jakieś inne systemy się tutaj znajdują. Ale póki co ruszajmy do Yangtze w takim razie.
Komandorze, pilna wiadomość z Centrum Dowodzenia Przymierza. Przełączam.
Shepard, mówi admirał Hackett z Centrum Dowodzenia Przymierza. Mamy problem i tylko wy możecie nam pomóc.
Ale to chodzi o tą misję, na którą teraz się wybieram, czy coś nowego?
Jakie są pańskie rozkazy, admirale?
Jest taki ośrodek szkoleniowy Przymierza, gdzie testujemy uzbrojenie oraz technologię. Mamy tam bardzo realistyczną symulację pola bitwy. Jedna z WI, które wykorzystywane były do symulacji taktyki wroga, zbuntowała się. Nie odpowiada na nasze polecenia.
Jak to?
Chce mi pan powiedzieć, że komputer działa na własną rękę?
Nie jesteśmy głupi, Shepard. To tylko wirtualna inteligencja, a nie prawdziwe SI. Nie jest w pełni świadoma i nie ma dostępu do systemów zewnętrznych. Nie złamaliśmy prawa. Wirtualna inteligencja jest kluczowa dla rozwoju wojskowości. WI przetwarzają tysiące danych i reagują w ciągu nanosekund. Człowiek nie może się z nimi równać. Macie dotrzeć do rdzenia WI i wyłączyć go ręcznie.
Nie możecie go wyłączyć zdalnie?
Nasz personel nie odpowiada. WI działa w zamkniętej sieci, nie ma dostępu do zewnętrznych systemów, a my nie możemy stąd kontrolować jej procesów. Możemy zbombardować ją z orbity, ale to spowoduje zniszczenie całego kompleksu. Wolimy wysłać kogoś, kto wyłączy rdzeń. To wasza rola, żołnierzu. Wiem, że widma dostają rozkazy bezpośrednio od Rady, ale nadal jesteście człowiekiem, częścią wojsk Przymierza. Potrzebujemy was, Shepard. Uważajcie, WI kontroluje wszystkie systemy bazy. Tylko wy możecie wyciągnąć wtyczkę, Shepard. Powodzenia.
No dobra. Od razu mi się przypomniała misja na terenie Cytadeli, gdzie też tam była zbuntowana WI. Ale póki co chcę się tutaj rozejrzeć po tym systemie, czy nie ma jakiś asteroid. I wygląda na to, że nie. Niczego tutaj nie widzę. Mamy za to planetę Al-Rumter. To nie jest ta, na której mamy wylądować. I możemy ją zbadać. Dysk z danymi Protean. Joker zbliżył Normandię do źródła sygnału i twój oddział ratowniczy przechwycił małą kapsułę ratunkową, która utknęła na orbicie. W środku znajdowało się ciało dawno zmarłego Turianina. Wśród jego rzeczy znaleziono dysk z danymi Protean. Dobra. Renshato tym razem. Ale tutaj jest tylko opis tej planety. Bintu. Tutaj wylądujemy w ramach tej misji, a na razie jeszcze sprawdźmy Dregir. Też badanie. Metal lekki, duże złota berylu. Znowu do kolekcji. I Patajiri, czy jakkolwiek inaczej się to czyta. Też możemy zbadać. Duże złoże toru udało się zbadać. Ok. Czyli to będzie wszystko tutaj. Możemy w takim razie ruszać na Bintu.
I wykonać to zadanie Cerberus. Atmosfera Bintu składa się z dwutlenku węgla oraz permanentnej mgły toksycznego chloru i chmur dwutlenku siarki, z których okresowo powstają ulewne kwaśne deszcze. Skorupa składa się głównie z siarki ze złożami wapnia. I tak dalej, i tak dalej. No to lądujemy tam w takim razie. Wezmę sobie znowu Garrusa i Liarę, no bo ostatnio ją wybrałem, ale za długo sobie nie pograliśmy. Poza tym chciałbym jeszcze jedną rzecz zrobić, mianowicie wyposażyć ją w nowy pancerz, bo też zapomniałem ostatnio o tym, a przecież trochę różnego rodzaju pancerza zdobyliśmy. Okej, tak to się prezentuje. A jak wygląda mapka? Okej, ośrodek badawczy, anomalia, szczątki. Czyli mamy trzy ośrodki badawcze do zbadania. Jeszcze zaktualizowany dziennik zobaczmy. No i właśnie, zadanie zbuntowana WI. O kurde, i to jest na ziemskim księżycu. A też właśnie pisaliście, że zadanie na księżycu będzie warte uwagi. Więc też na pewno będę się chciał tym w przyszłości zajmować. Póki co jednak ruszajmy, tylko muszę się zastanowić najpierw, gdzie się udać. Może zacznijmy od tej strony, od zachodu i później moglibyśmy tak jechać tutaj i po okręgu spróbować właśnie sprawdzić, co my tutaj ciekawego mamy, więc póki co zbadajmy sobie te szczątki. Tu jeszcze, kurczę, widzę, że coś jest. To może najpierw tutaj podjadę, wiecie, bo nie chciałbym tego pominąć. A nie jest to oznaczane na mapie, więc lepiej nie ryzykować. To będzie za tą górą, czy na górze? Zaraz zobaczymy. A, bardziej tutaj trzeba będzie wjechać. Teraz na równym terenie. Zbadaj, złożę palladu. Ok. Metal ciężki. Mamy to. No i teraz z powrotem udać się tutaj na zachód, żeby już tego po prostu nie pominąć. No i patrzcie, znajduje się to praktycznie na samych obrzeżach mapki. Ale najważniejsze, że mamy wrak sondy. Jeszcze zapiszę najpierw. Spróbujmy ominąć zabezpieczenia. Kurde, źle.
Nie zdążę, co? Ajajaj. Dobra, no użyjmy tego omniżelu. W ogóle ile ja tego mam teraz? 205, no okej. Trudno się mówi. Nie będę już wczytywał stanu gry, tylko od razu to zaliczyć. No i jedziemy dalej. Teraz już właśnie tutaj na północ do pierwszego ośrodka badawczego. No, tutaj już musimy być przygotowani na spory opór, widać po mapce. Zresztą jakieś rakiety widziałem, które leciały mniej więcej w moją stronę. A, proszę bardzo. Ciężka wieżyczka i to nawet nie jedna. Nie wiem, czy ja będę w stanie ją dobić później ewentualnie bronią zwykłą. Teraz zobaczymy. Kurde, jedną zniszczyłem normalnie. Dobra, ale aż 420 punktów doświadczenia, jeśli tak ją zniszczyłem. No i tutaj możemy wejść do budynku. No okej. Co my tu mamy? Na razie nic ciekawego. Zapiszę, bo już widzę przeciwników po drugiej stronie. Nie wiem tylko czy... Albo dobra, pogram sobie teraz właśnie strzelbą, tylko ewentualnie mamy rzeź tutaj, tak? Zmienia następny strzał ze strzelby wybuchową kulę cząsteczek. Może właśnie wykorzystam to w końcu, bo jeszcze nie próbowałem.
Go, go, go!
Aha, to coś takiego. To chyba bardziej na grupy się przydaje. Ale ciekawostka, że tutaj ci przeciwnicy gadają po angielsku, co? W ogóle, kurde, zapomniałem zupełnie o ekwipunku, żeby dać Liarze coś. Jeszcze to nadróbmy może. I zobaczmy, o ile... Kurde, tylko że problem w tym, że ja nie mogę jej niczego dać w tym momencie. Jeden z was mi pisał, że można jej zakładać pancerz dla człowieka, ale nie widzę tutaj w ogóle takiej możliwości. Może dlatego, że ja muszę jeszcze jej odblokować coś. No nie jestem pewien. No w każdym razie w tym momencie niczego jej nie założę, tak czy siak. Więc nie wiem, jak to działa. No naprawdę ciekawostka, że tutaj przeciwnicy gadają po angielsku. Nie przetłumaczono tych ich kwestii akurat.
Ciekawa odmiana, co? Jeszcze po drugiej stronie tutaj. Aha, za tą barierą, tak? Stacja diagnostyczna. Robotnice Rakni. Udało ci się usunąć zagrożenie w tym miejscu. Udaj się teraz dalej do któregoś z innych pobliskich laboratoriów. No dobra. Czyli póki co to wszystko.
Cerberus ma pewnie inne bazy tutaj, Shepard.
No jasne, sprawdzę to na pewno. Chociaż chciałbym jeszcze tutaj się rozejrzeć. Tego nie mogę w ogóle nic z tym zrobić. Po tej stronie jeszcze. Ale to po prostu jest wyeliminowanie... Ożeż kurde. Zbagowała mi się przez chwilę postać, już myślałem, że będę musiał wczytywać stan gry. Ale na szczęście nie było tak źle. No to nie, niczego tutaj nie mogę zrobić, bo jedynie przy tych stacjach to mogę wyłączyć tą barierę, ale już to zrobiłem. Więc póki co trzeba będzie wrócić i udać się do kolejnej stacji. Tam poszukać kolejnych wskazówek, ale widzieliście tam te stworzenia. To było dziwne. Wsiądźmy sobie do pojazdu i za chwilę oznaczę kolejną miejscówkę. Czyli tutaj teraz się udamy w takim razie. No to co? Jedziemy. Tam mogliście jeszcze zauważyć na przyspieszeniu tempa, że wyleczyłem moje postacie w międzyczasie. A póki co ruszamy, bo mamy kolejne dwie wieżyczki. Muszę być, kurde, bardziej celny. Dobra, zniszczycie. Pięknie. No i znaleźć teraz wejście do budynku. Tym razem z tej strony. Wchodzimy w takim razie. No i co? Rozumiem, że trzeba przygotować się na kolejne starcia. W środku wygląda to praktycznie identycznie jak poprzednio. I już widać przeciwników po drugiej stronie. Kurczę, jeszcze raz chcę przeczytać opis tej umiejętności. Zmienia następny strzał ze strzelby w wybuchową kulę cząsteczek, która może zadać... Aha, no dobra, no to tak jak myślałem, na większą grupę wrogów się to przydaje, którzy są obok siebie. Wow. Mamy zombie. Ale tylko w tej barierze, czy jeszcze dookoła są też? Dobra, mamy techników dookoła.
No, bez przesady, trafiło mnie to i tak? Nie no, Liara tutaj daje radę, patrzcie, co ona wyprawia. Niesamowite. Świetna rzecz. Kolejny poziom dzięki temu szybko wbiliśmy. Wow, ale mi wyskoczył. Coraz większą radochę odczuwam z używania strzelby, to muszę wam przyznać. Dobra, to co? Otwieramy tutaj. I za chwilę właśnie wykorzystam tą rzeź. No otwórz to. Coś takiego. Pełzacz Toriana. Pośród martwych pełzaczy nie było śladu Kahoku. Musi być w jednym z pozostałych laboratoriów w okolicy. Czyli w ostatnim.
Ciekawe, co nas czeka w kolejnej bazie.
No właśnie. Tutaj jeszcze mamy łatwą deszyfrację. Mam nadzieję, że to się uda od razu obejść. Kurde, akurat trafiam na... O nie! Dobra, w ostatniej sekundzie. Mamy ciężki pancerz dla człowieka i lekki również. Kolejna stacja medyczna po tej stronie. Idealnie. W ostatnim <laughs> momencie też udało się akurat tuż przed tymi przeszkodami. Ciężki pancerz i omni klucz. No to może jeszcze coś. Tutaj jest zdecydowanie więcej ciekawych rzeczy możemy znaleźć. Chciałem sprawdzić poziom zdrowia, czy warto wyleczyć nasze postacie, ale nie. Okej. To może jeszcze coś po tej stronie? Nie, to już będzie wszystko w takim razie. Możemy się wracać. Kurde, ale co to może wszystko oznaczać? Tym bardziej jestem właśnie ciekaw, że napisaliście, że to są ważne zadania, ale naprawdę uważajcie, bo już takimi tekstami częściowo mi coś spoilerujecie, więc naprawdę nie piszcie takich rzeczy na przyszłość. Pamiętajcie, że ja grę przechodzę pierwszy raz i chcę to wszystko odkrywać sam. Dobra, to ja teraz tutaj udam się, mamy anomalię po drodze, a później udamy się bezpośrednio do tego ośrodka badawczego po prostu. No i patrzcie, cóż za niespodzianka. Po drodze jeszcze znalazłem jedną rzecz do zbadania. Więc oczywiście sobie nie odmówię i sprawdzimy to. Tym razem będzie to złoże uranu.
Okej. Pokazuję wam, gdzie to jest konkretnie na mapie, w tym miejscu. A tymczasem jadę dalej tam, gdzie początkowo miałem się udać, bo to już jest naprawdę całkiem niedaleko. Patrzcie, co to jest, jakaś piramida? Kurde. W ogóle od której strony ja mam to zbadać? Mam problem teraz jakoś tutaj wyjechać. Nie no, to jest ciekawe. Mam wejść na górę, czy jak? Dokładnie, piramida Protean. A tam mamy tą miejscówkę. Dobra, zobaczymy. Kolejny dysk z danymi Protean. Zabawki dziecięce i zniszczone ubrania, jak również dysk z danymi Protean. Okej. Kurczę, już sporo tego zebrałem, ale teraz uwaga, bo już kurde mnie bombardują tutaj. Więc lepiej zjedźmy na dół i rozprawimy się z kolejnymi wieżyczkami. No i właśnie, jeszcze ten kolejny poziom doświadczenia wbiłem, więc wypadałoby rozdysponować punkty najpierw. Ale to może jeszcze za moment. Dobra. Teraz druga wieżyczka. I poprawić trochę działkiem. Okej, wystarczy. Idealnie. I tutaj mamy wejście. Ostatnie już, najwyraźniej. Chyba że zadanie nas jeszcze gdzieś poprowadzi. Trudno powiedzieć. O proszę, od razu na starcie mamy jakąś szafkę. Strzelba i karabin szturmowy. Chociaż strzelba chyba gorsza, bo ja już mam wyższy poziom, piąty. No i oczywiście tutaj to samo. Troszkę twórcy się też nie popisali, że te pomieszczenia bardzo podobnie wyglądają. To jest taka jedna z wad tego Mass Effecta. No ale cóż zrobić. Najważniejsza jest ciekawa historia. Kurde, to jest ten Kahoku. A i trochę tak przeczuwałem, że tak to się skończy. I niestety. I patrzcie, tutaj już postacie mówią po polsku. Co on kurde zrobił? Albo to Liara. Nieźle, nieźle. Jezu, muszę trzymać się trochę z daleka. Ale nie no, rewelacyjnie się teraz mi strzela z tej strzelby, od kiedy wziąłem sobie nową. To naprawdę jest świetna rzecz, tylko uwaga.
Zniszczę
Ach, jednak kurde rzut to z bliższej odległości jest przydatny. Z daleka nie za bardzo. No padaj wreszcie. Dobra. No i mamy jeszcze tutaj tylko tego stwora. Niech się naładują tarcze i możemy atakować, co?
Ostatni postój, komandorze. Przynajmniej tyle możemy zrobić dla Kahoku.
No patrzcie. Porozmawiaj, to on jeszcze żyje? Raczej wątpię. Szukasz pulsu, ale nie możesz go znaleźć. Admirał Kahoku nie żyje. Wybaczcie tą pauzę, ale aż przy tej muzyczce uznałem to po prostu za stosowne, żeby na chwilę się zatrzymać. Mimo iż stworzenia, z którymi był zamknięty, charakteryzują się wyjątkową krwiożerczością, na jego ciele nie ma urazów. Ślady po igle na jego ramieniu wskazują na inną metodę egzekucji. No proszę. A ja myślałem, że to stworzenie go rozszarpało.
O bogini, to admirał Kahoku.
Ci z Cerberusa musieli go namierzyć.
Nieźle, co? Chyba się dziennik zaktualizował. Tutaj jeszcze nowe rzeczy. O kurde, już dużo lepsze mam karabiny szturmowe. To dam to oczywiście Garusowi, a później Wrexowi. Tsunami 4. Proszę bardzo. Są jeszcze jakieś lepsze? W tym momencie nie. Ale jest drugi, to będzie właśnie dla Wrexa. Liara to już niekoniecznie. To znaczy można jej też dać coś. Dajmy tą grozę na przykład. Nie wiem, czy ona w ogóle strzela coś, czy nie. A jeśli chodzi o te pancerze, no to nadal nic za bardzo nie mogę jej dać. A, jest. Lekki pancerz, ale akurat gorszy, widzicie. Chociaż nie no, ochrona przed obrażeniami gorsza, ale tarcza lepsza, ochrona techniczno-biotyczna. To chyba jej to jednak dam w takim razie. Niech tak będzie. 12, no bo tutaj różnica w tej ochronie nie jest duża, tylko 4. No to w takim razie zmienię w Omniżel i tutaj zobaczycie, mam 180, a po zmianie 184. I tak właśnie od czasu do czasu sobie coś przemieniam w Omniżel, bo też mój ekwipunek nie jest z gumy i nie da się tak ciągle gromadzić tych przedmiotów, bo później mamy jakiś limit ostatecznie. Patrzcie, jest nowe zadanie. Cerberus prowadzi nielegalne badania genetyczne, pragnąc stworzyć niepokonaną armię. W jednej z baz znalazłeś ciało Kahoku i teraz jesteś jedyną osobą, która może powstrzymać tę grupę.
Udało ci się zlokalizować dużą placówkę Cerberusa. Udaj się na Neferon w systemie Columbia Gromady Voyager i zniszcz ją. No to w takim razie będziemy się tym zajmować w następnym odcinku na pewno. Tymczasem jeszcze te punkty chciałem rozdysponować tutaj. Tutaj ten przypływ adrenaliny. Karabiny snajperskie może właśnie też u Garrusa odblokować, kurczę. Z jednej strony. Chyba tak zrobię. Znaczy na razie tylko 2 punkty, ale później się uda. U Liary z kolei, co teraz będzie przydatne. Sam nie wiem. Może tą barierę? Zaawansowany zastój. Kurczę, nie wiem, co ja tutaj mam. Może weźmy na razie to jeszcze. Naukowiec Asari. I Garrus John Shepard jeszcze, tak? Odkształcenie. No właśnie, tutaj mogę odblokować tą barierę. Wspomaga tarcze kinetyczne polem efektu masy, które może pochłonąć ogromną ilość obrażeń. Chociaż nie, tu miałem przecież inwestować w pancerz taktyczny. Dobra. Pozwala korzystać z lekkiego pancerza, ale ja chcę ze średniego korzystać ostatecznie tutaj. No bo z ciężkiego już nie mogę jako szturmowiec. Dobra, to tutaj już będę miał wzmocnienie tarczy też przy okazji. To też przydatna bardzo umiejętność, którą mają też moi niektórzy właśnie sojusznicy, ale bezpośrednio Shepard nie. A jako że mam ustawione automatyczne używanie zdolności przez sojuszników, to za bardzo nie mam kontroli nad tym, kiedy oni używają akurat wzmocnienia tarczy. Tam jest coś, stacja ratunkowa, a chyba nic poza tym. Wygląda na to, że tak. Czyli Medigel po prostu. Nawet mogłem się najpierw podleczyć u Sheparda. A to właśnie, teraz sobie zobaczę przy okazji. Cały czas nie pamiętam, kto miał odblokowaną tą pierwszą pomoc i tutaj widzę, że nie za bardzo. Chyba że to jakoś inaczej się aktywuje? Tutaj w końcu nie jestem pewien. Wydawało mi się, że Liara miała pierwszą pomoc, ale mogło mi się tylko wydawać. Dobra, to w takim razie wyjdę teraz na powierzchnię i jeszcze spróbuję wyeksplorować dokładnie tą planetę. Być może odnajdę jeszcze tam coś ciekawego. Ostatecznie jednak niczego nie znalazłem, dlatego już się witam tutaj z wami na pokładzie Normandii i tak jak już mówiłem wcześniej, w następnym odcinku będziemy kontynuować ten wątek Cerberusa, bo to jest naprawdę ciekawe i kurczę, strasznie mnie interesuje, co tutaj się dalej wydarzy.
Znicz główną instalację Cerberusa. Więc tutaj właśnie do systemu Columbia się przeniesiemy w następnym odcinku na planetę Neferon. Póki co to jednak będzie wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobało i ewentualnie za pomocą łapki. A tymczasem do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!